Zespoły C B R N, czyli do zwalczania zagrożeń chemicznych, biologicznych, radiologicznych i nuklearnych. Wiemy, że świat nie jest bezpieczny, bo choćby sama broń chemiczna w Syrii pokazała, że jest potężne zagrożenie dla świata. Wojna na Ukrainie też pokazywała, że Rosja chciała użyć broni chemicznej czy nuklearnej. Więc zagrożenie jest potężne i przyjrzyjmy się, gdzie składuje się takie elementy. Owszem, buduje się w fabrykach, które łatwo zlokalizować, można zobaczyć, natomiast gdzieś trzeba to przechowywać. Przechowuje się w stałych fabrykach, w różnych miejscach, gdzie można to ukryć, czy nawet w składach odpadów chemicznych, w takich miejscach, w których mało by się kto spodziewał, że będzie taka typu broń. Mamy jednostki, które powinny ćwiczyć, mamy jednostki w armii, w policji, mamy w straży pożarnej, które są do zwalczania zagrożeń chemicznych. Te wszystkie jednostki trzeba koordynować i najlepiej, żeby gdzieś wspólnie ćwiczyły. Przecież muszą się gdzieś razem wspierać. Oczywiście trzeba zmienić do tego przepisy ustaw, które pozwalają wojsku ćwiczyć na różnych obiektach w terenie w Polsce. A gdzie najlepiej ćwiczyć? Najlepiej ćwiczyć na składowiskach odpadów chemicznych, tak? Tych odpadów niebezpiecznych. Przecież te składowiska non-stop płoną, nikt tego nie kontroluje. Niby są kamerki, ale zwróćmy uwagę, jakie piękne obiekty do ćwiczenia podejść desantu, wejścia z wody, zrzucenia na spadochronach żołnierzy, zajęcia tutaj miejsc. Oczywiście trzeba dograć sprawy kalkulacyjne, jak to ma podejść, jak to ma być wszystko wykonane, ale to jest wszystko do ogarnięcia, a wojsko i tak musi gdzieś ćwiczyć, gdzieś robić badania, gdzieś robić próbki, to dlaczego nie wash and go? Obserwuj kanał, jeżeli chcesz więcej.